No i siemanko, witam w ten piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj nieco bardziej rozrywkowy format. Jak widzicie, mam tutaj słuchawki, jestem w studio komentatorskim, tak to nazwijmy. Ocenimy sobie meczyk podesłany przez wielkiego fana Wiktor Krawczyk. Dzięki serdeczne za podesłanie tutaj seta. Wiem, że wygrałeś tego seta, tak, taki spoiler wam dam. Wygrałeś tego seta, dlatego go podesłałeś, ale doczekaliśmy się pierwszego odcinka niepoważnego komentarza, tak to nazwijmy, bo tu nie ma co analizować, tu jest po prostu creme de la creme, jeżeli chodzi o polskiego badmintona, a dzisiejszy mecz to będzie Cybulski Szolc przeciwko Nasiłowski Krawczyk. No coś pięknego. Rok, nie mam pojęcia który, 2012, 2013, sala, sławna sala, legendarna wręcz w Sochocinie, tam nie jeden obóz był z kadrą Mazowsza. Także nie zapomnij subskrypcji kanału czy łapki w górę, będzie mi niezmiernie, niezmiernie miło. Rozsiądźcie się wygodnie, lecimy z tematem. A i zapomniałem jeszcze dodać, że obejrzałem może 3 akcje z tego filmu, 15 minut trwa, nie wiem, set 2, właśnie nie wiem ile to trwa, bo chciałbym właśnie tutaj komentarz, wszystko będzie na świeżo praktycznie, obejrzałem dwie, może 3 akcje, wszystkie to będzie na reakcja, na świeżo, na bieżąco, tak wam powiem, zaczynamy. No okej, mamy pierwszą akcję i mnie już poza bandy wywaliło, lecimy dalej. Ależ tutaj zobaczmy technikę, no na palcach staje, żeby tu wyżej było, mamy inne zasady niż aktualnie z serwem. Można było na palce stawać, bo tam liczone było od żebra, aktualnie jest 1,15 m, nie można powyżej 1,15 m zaserwować. A teraz zobaczcie, no jakaż to jest technika serwu, niebywałe. Oj, <laughs> nie zaczyna się to dobrze, bo chyba nie muszę mówić, że właśnie kolega, który w siatkę uderzył, to jestem ja. Kolega w żółtej koszulce jest Robert Cybulski. No w U13, w U15 graliśmy, no w U13 nie, w U15 2 lata chyba graliśmy razem debla. Nasze przygody deblowe właśnie zaczęły się, jak graliśmy razem. Zdobywaliśmy tak Mistrzostwa Polski U15, tak to wyglądało. Ale ten mecz niedobrze się zaczyna, jeżeli o mnie chodzi. A z drugiej strony mamy po prawej stronie teraz na ekranie widzimy Wiktora Krawczyka i przy siatce serwował przed chwilą Kamil Nasiłowski, legendy polskiego badmintona, tak wam powiem. Oj! <laughs> Ale chciał tutaj takim płynnym, płynnym, wyrazistym, ciekawym ruchem, tak wam powiem, to było bardzo ciekawe. Szkoda, że teraz tak Cybul nie grał, no coś by było to, na pewno byłoby to urozmaicenie. O, elegancko lotka wpadła. Lotka wpadła na kort. Gramy dalej, nie ma co. O, zaraz druga. <laughs> Aha, lotka, gramy dalej, spoko, spoko. Jezu. Ty, ja też z palców serwowałem. Zobaczcie, na palce wstaję chyba.
Jedna rzecz niezmienna, czyli długi serwis. Zobaczcie, tutaj też przewoziłem kolegę, teraz też płaska dzida jest grana, tak wam powiem. No tu Wiktor Krawczyk chciał płasko, ale Adama i płasko przebić to no nie ma szans, nie ma szans. I tutaj w U13, w U15 teraz również, no. Możecie próbować, ale myślę, że to jest niewykonalne wręcz. Ależ tu wskoczył jak małpiatka na siatkę. No Kamil Nasiłowski to jest firma, firma sama w sobie, tak wam powiem. No zobaczcie, coś pięknego. Piękne wybicie. No już tutaj Kamil jest bardzo szybki, Wiktor też. Obrona przepiękna tutaj Adam, no niestety nie dopomógł. Lotka na korcie, ale to nie jest, gramy dalej. Kamil kolejną akcję rozgrywa wobec siebie. Serwis na podpuszkę. Oj, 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 mamy tu pioniera serwisu, który nazywa się Podpucha, bo serwis był no metr nad siatką, ale punkt zdobyty, to chyba o to właśnie chodzi w tym wszystkim. Kolejna, trzecia już akcja. Oj, z lotką na korcie. Kamil tu był bardzo blisko, żeby nadepnąć, Wiktor też. Oj, znowu. Ajajajajaj. No trzy razy tutaj aż oczyma wyobraźni widziałem, jak tutaj panowie stają na lotce i sobie kostki kręcą. Okej, czwarta akcja z lotką na korcie, coś pięknego. <laughs> Ale widocznie panowie lubią sobie utrudniać. Oj, Wiktor skoczył, ale zapomniał, że chcemy odbijać rakietą, a nie głową. Ale koncepcja ciekawa. No niestety serwis do dopracowania u zawodnika w szarej koszulce jest to Adam Szolc. Ale chyba jest trochę lepiej po tych 10 latach ponad. Ale tylko ciut. <laughs> No tutaj chciałem przykombinować. Bajerka, bajerka, lotka za szybka. No Kamil był na baczności, był na straży. Wiktor Krawczyk serwuje. Wynik nie wiem jaki jest, ale chyba panowie starsi mają przewagę, czyli Wiktor Krawczyk i Kamil Nasiłowski. Dlatego też Wiktor postanowił oddać punkt za darmo. No. Po koleżeńsku, po koleżeńsku. Uj. No dość zwinnie to zrobił Wiktor, nasz Kamil mu tutaj przyklaskał, no. Co tu więcej powiedzieć, no chyba nic. I prawie kolejna lotka na korcie, proszę państwa, co tu się dzieje, co tu się dzieje? <laughs> Okej, no ciekawe, ciekawe te serwisy są tutaj. Ciekawy widok, tak wam powiem. O, jakiś dłuższy serwis, zawahanie, ale długi serwis to jest jednak... I Geppetto, Geppetto grane, super. Tutaj Adam Szolc, piękna akcja. Ale super, serwis przytrzymany, długi serwis. Niebywałe, niebywałe tutaj umiejętności taktyczne od młodego wieku. No, ten zawodnik wykazuje taktyczne umiejętności na wysokim poziomie. To jest to właśnie. Znowu trzymamy serwis na palce wspięcie i krótki serwis i nieznaczny błąd, nieznaczny błąd, bo dobrze chciał to zrobić, niestety wyszło jak zawsze. <laughs> Czyli aucik. Kolejna akcja, Wiktor Krawczyk na palce, jak baletnica. Oj, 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 nie, no Kamil jest to tutaj maszyna, maszyna, no widać, że jest w sztosie, widać, że tu są umiejętności na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o tego zawodnika. Okej. Oj, oj, czy się wybroni? Proszę Państwa, no MVP, MVP tej akcji. I się wybronił, okej, ojej, też tak skomentuję, ojej, ta akcja to jest ojej, po prostu, no coś pięknego, wybronił się z takiej presji, aż tutaj Kamil Nasiłowski musiał odsapnąć, odetchnąć. Pogubili się panowie w rotacji. Ajajajajaj. Ale to chyba taka taktyka na podpuszkę właśnie. Oddać serwis, panowie teraz się zdekoncentrują, znowu mają lotkę na boisku. Nie wiem, o co tu chodzi, ale ciekawa to jest opcja, nie? Te lotki na boisku są cały czas. Okej, druga akcja z rzędu Roberta Cybulskiego, w cudzysłowie popsuta, ale ja tu wyczuwam taktyczną podpuchę. Dwie akcje podpuszczałem przeciwnika i zobaczmy, co będzie dalej. Trzy akcje z rzędu, ale chyba limit został wyczerpany z tymi błędami i teraz myślę, że maszyna ruszy, tak wam powiem. Bardzo ciekawa koncepcja. Cztery akcje z rzędu, taktyczna podpucha. Widocznie już wtedy byliśmy pionierami, jeżeli o to chodzi. O właśnie, piąta podpuszka i Kamil tutaj się zdekoncentrował. Myślę, że właśnie teraz ta lawina ruszy, tak? Ta kula śnieżna, tak? Tutaj były zalążki, zalążki tego. Teraz to wszystko pójdzie, tak? Mi się wydaje. Okej. Zagrał tak zwanego Żydzioszka. Po taśmie, świnkę. Robert Cybulski pięknie na siatce tutaj zagrał. Nie dał się minąć, nie dał się zdominować. I jest też przy serwie. Zobaczmy, co wymyśli tym razem. Długi serw, smecz. Ależ to panowie przyspieszyli nasi rywale.
I ajajaj, nieznaczna pomyłka Roberta w tejże akcji, ale ja tu widzę potencjał. Myślę, że po zmianie stron tutaj będzie inne oblicze tego meczu, inne oblicze. Jakieś tutaj podrygi z mojej strony, podskoki. Widocznie jestem niedogrzany. O, widzisz, widzisz, to jest to właśnie. Troszeczkę podskoków, Achilles troszeczkę się rozgrzał, łydeczki. Od razu ta zrzutka o wiele lepsza. Kolejna lotka na korcie, tym razem Kamil zobaczył, no nareszcie. Oj, druga. <laughs> O, ale teraz Wiktor zobaczył. <laughs> No nie wiem, o co chodzi z tymi lotkami, ale ciekawa, ciekawa koncepcja. Okej, kolejna akcja, tu panowie rozmawiają ze sobą. Prawdopodobnie chodzi o wynik. Można przypuścić, że jest parzysty z naszej strony. Tak jest, tak jest. Super akcja. Super serwis do zewnętrznej strony boiska. Kamil musiał się sięgnąć, pomimo tego, że jest długi, popełni błąd. I znowu zaskoczony tutaj Wiktor do zewnętrznej krawędzi boiska. I Wiktor zaskoczony, musiał tutaj piruet zrobić wręcz i wystawił lotkę i Robert dokończył. No piękna sprawa, piękna sprawa. Młodzi zawodnicy, ale jakże umiejętności taktyczne od młodego wieku prezentują. Coś niebywałego. Ale to gadu gadu, oj, mamy zamianę stron. Jeszcze to był okres właśnie, miałem dość długie włosy jak na tamten okres, zazwyczaj ścinałem się na 3 mm, nie? Dlatego ksywka artystyczna to łysy, bo w podstawówce taka ciekawostka, właśnie ścinałem się na króciutko, tak jak mniej więcej tam, to już są długie włosy akurat, na krótko, bez obciachu i dlatego tak to wyglądało. Okej, przerwa techniczna, czyli zamiana seta. Wiktor Krawczyk i Kamil Nasiłowski wygrali tego seta. Zobaczmy, co pokaże nam druga odsłona meczu, ale widzę, że jeszcze mamy 5 minut tego nagrania, więc nie wiem, czy cały set będzie nagrany. Zobaczymy, kiedy filmik się urwie. Okej, panowie odpoczęli, prawdopodobnie porozmawiali o taktyce. Tutaj jeszcze drobne przecierki kortu, tak to nazwijmy, ze strony Roberta. Widzi jakieś niedoskonałości, jakieś krople potu być może ze strony Wiktora albo Kamila, bo po Kamil pamiętam to, oj, sauna, jak po saunie się pocił na korcie. Więc tam było jezioro. O, mamy teraz lotkę na boisku z naszej strony. Zobaczymy, czy to zobaczymy. Nie, tylko sobie poskaczę i gramy dalej, okej. I out. <laughs> Nic się nie zmieniło, tak teraz też robię. <laughs> Odbiję ramo, pójdzie w out i out, out. <laughs> Okej, no to... Czyli mamy dowód, że to jestem ja, naprawdę. Tu też się za dużo nie zmieniło. Tak, lubię sobie czasem pograć, zamknąć tak zwanego laptopa za kortem albo obok kortu. Okej, kolejna akcja.
Bardzo dobre zrzucenie lotki, zrzutka ze strony Kamila, ale tutaj siateczka, ale ta przekątna mogła się podobać. Mogła się podobać, ona nakierunkowała atak dla naszych przeciwników. Zobaczmy, co wymyśli tym razem. Do zewnętrznej tak jest i tutaj ajajaj, to nie singiel. Na szczęście Robert tam z tyłu czujnie, ale ta przekątna była bez sensu, to nie singiel, panie Adamie. Tu już mogłeś wyrzucić i popisać się, wiesz, umiejętnościami defensywnymi. Pięknie Wiktor atak, Kamil. A już myślałem, że będzie koniec, bo Kamil to jest jednak zabijaka. I znowu przekątna, tak jest tutaj, słusznie machnąłem sobie ręką, bo było to po prostu głupie. Kolejna akcja, mam nadzieję, że ten zawodnik się poprawi. Bo to jest... No nie chcemy oglądać takich akcji. Okej, wyrzut. Defensywna od razu z naszej strony. Hop. No ewidentnie tutaj jest lekkie rozluźnienie ze strony Adama. Czyli z mojej. Znowu lotka na korcie, no chyba siódmy raz. Lotka na korcie, ale wygrywamy akcję, więc okej, nie musi być powtórki. Tak możemy grać. Tylko dziwi, że w pierwszym secie my nie mówiliśmy, że jest lotka na korcie naszym rywalom, bo mogli nie widzieć, bo byli tyłem, a teraz na odwrót, no oni mają widok na kort. O, teraz zobaczyłem. <laughs> Nie, to jest jakiś... <laughs> To jest tam jakaś chyba lawina tych lotek. Oj, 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 się wygiąłem. Okej, okej. Okej, umiejętności taktyczne były może na wysokim poziomie z mojej strony, ale techniczne, jak widać, dno. Siatka, siatka goni siatkę, tak powiem, tak wam powiem. Kolejna akcja, panowie tutaj pewien zastój prezentują. Pięknie Robert tutaj presję zrobił na siatce, dwa płaskie, ofensywne uderzenia. On widać, że ma to we krwi, ma to we krwi, już od początku zaczynał taką właśnie grę prezentować, coś pięknego. Ależ tutaj z piruetem Robert obrócił, fajnie siatka przykrył. Przeszło, nie przeszło, co tu się stało? Przeszło, no na farcie, jak zwykle Wiktor na farcie coś tam przebił. A nie, cofam, cofam, przepraszam. Nie przebił, czyli wyszło jak zawsze. Kolejna akcja, zobaczmy, co tutaj zaprezentujemy. Długi serwis klasycznie. Okej, defensywa, ale w defensywie też dobry. Ależ tu przyspieszył, coś niebywałego, coś niebywałego. Rakieta góra. To się mogło podobać, proszę państwa, proszę państwa. I te podskoki, charakterystyczna rzecz. Łydki są rozgrzane, tak wam powiem. Zobaczmy, co kolejna akcja przyniesie. Prosty błąd, czyli można się było tego spodziewać. Jedna akcja dobra, druga musi być prosty, prosty błąd. Tak to wygląda w życiu, nie? <laughs> No, Wiktor, jedna złota zasada. Chciałeś tutaj, wiesz, Adama minąć. Jedna zasada. Adama nie da się płaskiej minąć. I tu mamy przykład tamtej akcji poprzedniej właśnie. Pyk! Kołowrotek i nie ma, i nie ma. Co to za lotka? Tam 8 piór nie było. Co tu się dzieje? Oj, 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 takie już taneczne na boki, takie podrygi. Zobaczmy, zobaczmy.
No i niestety nie dojrzymy tej akcji do końca, bo już się urywek 15-minutowy zakończył. Myślę, że na tyle. Ciekawa, ciekawa akcja. Trochę potnę na pewno materiał, bo kilka akcji było top of the top. Rok nie mam pojęcia który, chyba 2000, strzelam, 12, 13, może 14 to już maksymalnie, czyli około od 8 do 10 lat wstecz. No i tak, moi mili, takie były początki. Szolc Cybulski, dwa sezony chyba przegraliśmy razem, może trzy nawet, już nie pamiętam dokładnie. Trochę tego debla pograliśmy. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten materiał, czy takie zalążki, nazwijmy to komentatorskie z mojej strony, jakoś takoś Wam się podobają. Jeżeli tak, to skomentujcie na dole, łapkę w górę w ciemno, subskrypcja kanału, oczywiście, że tak, również mile widziana. Ja tu Wasze zdrowie, od tego się zaczęło i to jest cały czas kontynuowane i kontynuowane będzie, moi mili. Wasze zdrowie codziennie jest pite. Jest to nieodłączny element mojego życia, także zdrówko wasze zdrówko myślę, że ma się dobrze w takim razie, jeżeli codziennie piję, więc dajcie znać, czy chcecie kontynuację tej serii, bo jest to nowa seria, niepoważny komentarz, bo tak jak mówię, tu nie ma co analizować, ale taki może słowotok troszeczkę tutaj, nazwijmy to, umiejętności komentatorskie zaprezentuję. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także tyle. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć.